Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam wideorejestrator Mio MiVue C trzysta dwadzieścia.
Zanim przejdziemy do testowania wideorejestratora Mio MiVue C trzysta dwadzieścia, zwróćmy uwagę na przyciski. Wszystkie cztery przyciski są łatwo rozpoznawalne, ponieważ ikonki w menu po prawej stronie odpowiadają w poziomach dokładnie przyciskom po prawej stronie. Gdy chcemy przejść do danego ustawienia, wystarczy przycisnąć przycisk dokładnie tak, jak ikonka wskazuje. Menu jest w języku polskim bardzo łatwo konfigurowalne. Mamy tutaj mnogość funkcji, które możemy włączyć, wyłączyć, tak jak na przykład mikrofon możemy wyłączyć, gdy nie chcemy, żeby nagranie wideo miało dźwięk nagrany. Możemy skonfigurować sobie dodatkowe ustawienia jak W D R, Wide Dynamic Range, dzięki czemu nagrania szczególnie wieczorem będą czytelniejsze, a reflektory samochodów, które będą świecić w naszym kierunku, nie będą oświetlały albo prześwietlały obrazu. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze kilka innych funkcji, jak możliwość ustawienia dokładnie nagrania, czy chcemy zapis mieć jedno, trzy lub pięciominutowy, czy chcemy zwiększyć, zmniejszyć wartość ekspozycji, czy też częstotliwości z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt herców. Wszystko zależy od naszych potrzeb. Czułość czujnika, G-sensor, który rejestruje przyspieszenie, jakieś uderzenia oraz kierunek uderzenia ewentualnie można skonfigurować. Dodatkowo nadruk tekstowy to jest taka możliwość, e, gdzie możemy wpisać sobie numer rejestracyjny naszego pojazdu i każde nagranie zapisane na karcie pamięci dodatkowo będzie miało numer rejestracyjny wpisany. To jest taka dodatkowa oczywiście rzecz. E, jeżeli chodzi o wyświetlacz, możemy ustawić, żeby był zawsze włączony, żeby się wyłączał. Wszystko zależy od naszych potrzeb. Wideorejestrator Mio MiVue C trzysta dwadzieścia kosztuje około trzysta dwadzieścia złotych, podobnie jak nazwa na to wskazuje, ale warto dokupić sobie od razu przy zakupie tego wideorejestratora, bo szczerze go polecam. E, kartę pamięci szesnaście lub trzydzieści dwa gigabajty, może być oczywiście też osiem gigabajtów, ponieważ na tej karcie pamięci będziemy zapisywać nasz materiał, czyli nasze filmy wideo. Warto kupić kartę minimum klasy ósmej lub dziesiątej, chodzi o szybkość zapisu na karcie. Materiał, jaki jest zapisywany, jest, e, rejestrowany w rozdzielczości Full H D i pięć minut nagrania to jest około dwieście dziewięćdziesiąt pięć megabajtów. Tak więc łatwo sobie policzyć, ile minut chcielibyśmy do tyłu mieć zapisanych na karcie pamięci i jaką kartę powinniśmy mieć. jeden gigabajt to jest około tysiąca megabajtów.
Szerokokątny obiektyw sto trzydzieści stopni nagrania, tak jak widzicie, to jest bardzo szeroki obiektyw i umożliwia nam tutaj rejestrowanie nie tylko tego, co przed nami, ale także po bokach, w związku z czym już ledwo wyprzedzające nas pojazdy będą widoczne w oku kamery i dzięki temu będziemy mieli dowód w razie jakiegoś najechania na nas z prawej czy z lewej strony. Wideorejestrator Mio MiVue C trzysta dwadzieścia ma jeszcze dodatkową funkcję, o której już wspomniałem, trzyosiowy sensor przeciążeń, który rejestruje przyspieszenie, kierunek ewentualnego uderzenia, hamowanie, czyli osie X, Y, Z. Co to powoduje? Bardzo prosto, na przykład stoimy na pasach na, albo przed pasami, a ktoś w nas uderzył od tyłu. No i w takiej sytuacji ktoś będzie mógł nam udowadniać, tłumaczyć, że to my pojechaliśmy do tyłu, że zapomnieliśmy hamulca na przykład zaciągnąć, a to się okaże, że on w nas oczywiście uderzył i przeglądając materiał w oprogramowaniu darmowym Mio MiVue Manager od Mio, bardzo dobre oprogramowanie, zobaczcie sobie na kanale forumwiedzy kropka p l na YouTubie jest dokładnie opis, jak obsługiwać, jakie daje możliwości. Możecie zobaczyć, że podczas przeglądania materiału zapisanego na karcie pamięci możemy dodatkowo równolegle obserwować, co się działo z czujnikiem przeciążeń, ponieważ zapis na karcie pamięci jest generowany podwójny, czyli nagranie wideo z audio oczywiście oraz osobny pliczek rejestrujący właśnie czujnik przeciążeń, co się dzieje w danej sekundzie, co chwilę. I to jest dosyć ciekawa informacja dla osób, które chcą jeszcze lepiej zabezpieczać, można powiedzieć, swoje mienie, to co się dzieje. No to jest łatwiej po prostu potem udowodnić w sądzie czy policji, co dokładnie się działo. Czy coś jeszcze? Bardzo istotnym jest to, że wideorejestrator jest malutki, bardzo dobrze trzyma się uchwyt szyby i ten uchwyt jeszcze ma jedną fajną zaletę, umożliwia obrócenie wideorejestratora Mio MiVue C trzysta dwadzieścia do środka, czyli możemy rejestrować na przykład wnętrze pojazdu i na przykład gdy jedziemy w samochodzie, powiedzmy, że sobie tam śpiewamy, czy cokolwiek się dzieje, możemy sobie nagrać to, co się dzieje wewnątrz pojazdu i na przykład udostępnić potem w mediach społecznościowych, gdy mamy oczywiście taką ochotę. Szczególnie, że szerokokątny obiektyw sto trzydzieści stopni daje nam spore możliwości nagrania wszystkich w pojeździe. Czy wideorejestrator C trzysta dwadzieścia jest godny polecenia? Oczywiście, że tak. Zwróćcie uwagę, że jeżeli chcielibyście zapisywać pozycję G P S i móc potem to przeglądać jeszcze dodatkowo w Mio MiVue Managerze w oprogramowaniu Mio, no to w takim wypadku lepiej zainwestować w Mio MiVue C trzysta trzydzieści. Jeżeli jednak nie jest Wam potrzebny G P S, C trzysta dwadzieścia będzie idealnym wyborem do samochodu osobowego. I nie tylko. Czy coś jeszcze na sam koniec? Z pewnością mogę polecić to urządzenie. Dlaczego? Bo wysoka jakość nagrań, wysoka jakość wykonania oraz sprawdzona marka oraz sprawdzone tak i przeze mnie w gorących klimatach Włoch bez najmniejszego problemu sprawdza się to urządzenie, nic się nie przepala, nie śmierdzi, w związku z czym spokojnie mogę Wam polecić to urządzenie do zakupu, a jeżeli będziecie mieli więcej pytań albo dodatkowe filmy na temat wideorejestratorów Mio MiVue chcielibyście zobaczyć, zachęcam Was do odwiedzenia kanału forumwiedzy kropka p l na YouTubie. Tam macie sporo ciekawych poradników. Z mojej stro-, strony to oczywiście tyle. Zachęcam Was do zakupu. Trzymajcie się, pozdrawiam i do kolejnego filmu recenzji. Cześć!